Witam Was na naszym kanale o zdrowiu koralowo. Nazywam się Olga Zalizetska, jestem dystrybutorką firmy Coral Club i teraz chcę się z Wami podzielić tą legendarną programem, o której tak dużo się mówi. Pewnie widzieliście wiele dobrych, pozytywnych rezultatów zdrowotnych u ludzi, którzy pisali, że przechodzili programy 90-dniowe. Czym więc jest ten program 90 dni? Po pierwsze, zacznijmy od tego, że on trwa nie 90 dni, a 104 dni. A dlaczego, zaraz Wam opowiem. Pierwszym krokiem w tym programie jest przejście programu Coral Detox Plus. To program, która została w pełni opracowana przez dietetyków firmy Coral Club, gdzie wszystkie składniki wzajemnie się uzupełniają, rozpoczynają oczyszczanie organizmu i wspomagają odpływ żółci. Drugim krokiem w tym programie jest program ParaShield Plus, ale trzeba będzie go podzielić na pół. Czyli ogólnie to pudełko jest przeznaczone dla jednej osoby na 60 dni. W programie 90-dniowym najpierw przez pierwszy miesiąc, czyli 30 dni, przechodzisz ParaShield Plus, potem przechodzisz na 14-dniowy program oczyszczania Kolowada Plus, a następnie kontynuujesz i kończysz cały ten program, czyli 104 dni, drugą częścią ParaShield Plus. Znowu miesiąc. I właśnie takie połączenie tych trzech programów daje te niesamowite rezultaty. Na naszym wideokanale znajduje się już pełna instrukcja, jak prawidłowo stosować Coral Detox Plus, ParaShield Plus, a także mamy film o kolowadzie. Bardzo ważne jest, aby przez cały czas trwania tego programu przestrzegać specjalnej diety przeciwpasożytniczej. A w przypadku kolowady w instrukcjach jest dodatkowo dokładnie opisane, jaka powinna być dieta, jakie produkty należy wykluczyć z jadłospisu i jak najlepiej wszystko przygotować podczas tych 14 dni w trakcie tej kolowady. Ważne jest, aby przez cały czas trwania tego programu pić wysokiej jakości wodę z dodatkiem mineralnej kompozycji Coral Mine. A teraz uwaga. W składzie tych dwóch kroków Coral Mine już się znajduje, ale do kolowady trzeba będzie dokupić taki właśnie zestaw saszetek Coral Mine. W tym zestawie mamy akurat 30 saszetek, co zasadniczo wystarcza na miesiąc. Często pojawia się pytanie, jak często przeprowadzać ten program. Jest zalecenie, aby przeprowadzać go raz w roku, ale są też rekomendacje, żeby robić to 2 razy w roku. Wszystko zależy właśnie od Twojego stanu zdrowia, Twojej wagi, Twojego stylu życia. Dlatego to właśnie Ty decydujesz, czy robić to raz w roku, czy 2 razy w roku. Ale jeśli chcesz, żeby Twój organizm jak najdłużej pozostał zdrowy, lepiej przeprowadzać ten program 2 razy w roku. Najlepiej przechodzić cały ten program pod czujnym okiem swojego opiekuna. Dlatego koniecznie skontaktuj się z osobą, która Ci go poleciła. Właśnie w ten sposób osiąga się najlepsze rezultaty. A jeśli pojawią się u Ciebie dodatkowe pytania dotyczące tego programu, proszę napisz do osób, które podzieliły się z Tobą tym filmem.